W trzecim dniu Dni Zawiercia wystąpiły cztery zespoły muzyczne, a wśród nich jedna z głównych gwiazd całego święta miasta, zespół T-Love. Podczas koncertu zespołu nie brakło i nowych utworów, i tych bardziej znanych.
Stokrotka, stokrotka, stokrotka. Poddaję się, nie mówię więcej już nic. Poddaję się, nie mówię więcej już nic.
Będąc z Częstochowy, na pewno nie raz pan miał okazję być w Zawierciu. Jak, jak często właśnie bywają w Zawierciu mieszkańcy Częstochowy?
Znaczy, to jest bardzo bliska, bliska mi nazwa, znaczy bo jeździłem bardzo często z babcią do Żarek, jak byłem dzieciakiem i wiem, że to jest mniej więcej ten podobny kierunek. Czy Zawiercie, Myszków to są takie okolice, gdzie no zawsze się jakby mówiła tam, nie wiem, jadę do Zawiercia, a ktoś tam jest z Zawiercia. Generalnie jako człowiek, który, nie wiem, no częstochowianin tam od kilku pokoleń, ta, ta, jakby to są takie ziom, ziomalskie, w sensie nie byłem jakby związany może blisko, nie miałem przyjaciela, ani jakiejś przyjaciółki, ani tak mega często. Może tutaj nie, nie odwiedzałem miasta, ale to są mi bliskie tereny, no bo to jest w sumie no, ziemia tutaj częstochowska, Jura Krakowska, Częstochowska blisko. Pomiędzy Śląskiem a Częstochową, Zagłębiem w zasadzie. No to tak raczej geograficznie czuję się swojsko. Na pewno zespół ma swoją historię i generalnie sporo piosenek weszło do kanonu. Na pewno to jest tak, że jesteśmy jednym z tych zespołów tak zwanych starszych, ale w miarę szanowanych, więc to jest miłe, no ludzie. W tym roku wychodzi nowa płyta na jesieni. Dzisiaj też zagramy sporo nowych piosenek. Testujemy je na takich właśnie plenerach, bo za dokładnie dziesięć dni wchodzimy do Gdańska do studia. Yy, nawet ku, ku mojemu pozytywnemu zaskoczeniu te, te numery nowe, jak na taki koncert, że tak powiem, plenerowy, czyli nieco przypadkowy, jak każdy plenerowy, gdzie ludzie chcą usłyszeć hity, to nawet nieźle są odbierane te nowe piosenki. My nie dzielimy miejscowości na gorszą, lepszą, gramy wszędzie tak. Akurat dzisiaj tak się złożyło, że gramy tu wcześniej, bo gramy jeszcze w Lublińcu o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Tak to menadżer ułożył, że, że jesteśmy tu o siedemnastej, no ale to już ja na to wpływu nie mam.
I poczuć coś, coś ci dać. Oh yeah, chcę ci powiedzieć I love you, I love you, I love you. Oh yeah, nie jestem mądry, I love you, I love you, I love
Wielkie boom można było usłyszeć, a nawet zobaczyć na końcu Dni Zawiercia, podczas pokazu sztucznych ogni. Całość trzydniowego święta miasta zrobiła na widzach dobre wrażenie.
No bardzo fajnie jest. Super, bawimy się. Oby tak dalej.
Jest pani z córką?
Z córką, z synem i z mężem.
Córka, widzę, zajada się watą cukrową.
Tak, owszem, owszem. Od wczoraj <laughs> też jesteśmy. Same atrakcje. Mam nadzieję, że nam pogoda też dopisze.
Super, bardzo fajnie, naprawdę.
Jest pani z córką?
E, nie, akurat z y, córką koleżanki.
A co powie młode pokolenie?
A ona dopiero przyjechała.
Tak.
Tak, dopiero przyjechaliśmy, tak? Idziemy teraz, idziemy kupić niespodziankę, tak?
Podoba ci się tutaj?
I potem gdzie pójdziemy, na co?
Na.
Po?
Po.
Koni?
K.
Na konika pójdziemy.
Tak.
Tak?
Mhm.
Dzień dobry, I T V Zawiercie. Jakie wrażenia z Dni Zawiercia?
Bardzo dobre. Pozytywne koncerty, bardzo interesujące. No duże atrakcje dla dzieci, pogoda dopisała, także chyba wszyscy zadowoleni.
A teraz czekają Państwo w kolejce do czegoś wodnego.
Tak, do kul wodnych. Głównej atrakcje dla dzieci.
Czy byli Państwo też na pierwszym i drugim dniu Dni Zawiercia?
Tak, oczywiście jesteśmy od samego początku. Śledzimy wszystko. Wszystkie koncerty zostały odbyte łącznie z wczorajszym kabaretem.
To zapytam jeszcze dzieci, co najbardziej Wam się podobało na Dniach Zawiercia?
Koncerty, Natalko?
Koncert.
Koncert.
A który koncert?
Julii?
Julii.
Dzień dobry, I T V Zawiercie. Jakie wrażenia z Dni Zawiercia?
No, bardzo zadowolony.
Co najbardziej się Panu podobało?
Atrakcje dla dzieci.
Czyli?
No, czyli dmuchańce, kule, tutaj trampolina skaka, do skakania.
Czy są Państwo od początku Dni Zawiercia?
Nie, dzisiaj pierwszy raz jesteśmy.
Cześć, Muniek Staszczyk w imieniu Tila, wszystkiego dobrego po sąsiedzku yy, yy, dla wszystkich widzów i fanów rock'n'rolla z Zawiercia.